Coś nadchodzi. Coś bardzo śmierdzącego.
I wtedy z nieba spada on, jak meteoryt, jak broń biologiczna, jak swajdany kometozjad.
Bach! O grunt, jo pieruna! Gdzie jo wylądował? To nie Zakopane! Za mało but z oscypkiem!
Kim pan do kurwy nędzy jest?
Górol Baca-Sru, władca wiatru dupnego, pogromca pierdów kozich, specjalista od S R U kosmicznych! Jo pierdolę, gdzie jo wlazł! Tu śmierdzi jak w szatni po W F-ie!
Przyszedł pan z innego wymiaru?
Z dupy! Dokładnie z dupy! Portal dupny! Kategoria ekstremalno-smrodliwa!
Ale zanim wytłumaczenia mają sens, las się trzęsie. Z krzaków wychodzą demogorgony, syczenie, pysk jak kwiatek z piekła.
E, to są te wasze potwory? Tak wyglądają, jakby ktoś pieprznął maszynkę do mięsa w morszczuka.
One cię zjedzą!
Zjedzą! To niech najpierw poczują, co jo mom zapasione!
Górolbaca przyjmuje pozycję bojową, nogi szeroko, zad wysoko, ciężar ciała przeniesiony jak u strzelca wyborowego, tylko że zamiast karabinu dupa.
Sru defensyjny! Kategoria Dupny Armagedon!
I poszło. S R U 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 N U K B D N N K N K U D N D D T D D D. Fala pierdowa idzie jak tsunami. Powietrze robi się tak gęste, że można je kroić nożem. Demogorgony najpierw dostają skurczu ryja, potem tracą kolor, potem rozpuszczają się jak szynka w mikrofalówce.
O Boże, one, one umierają od semrodu.
Jo! To jest sru antydemo! Specjalnie do potworów trolli i teściowych!
Nigdy, nigdy czegoś takiego nie czułam.
To jest talent! Dar od gór! Góralski pierd jest jak piorun, jak grom, jak duch bacówki.
Baca, mamy większy problem.